Do bitu pochtamujcie. Nie znałem osobiście prawdziwych ludzi, takich jak Hada i Bezczel, ale z ich twórczości wnioskuję, że dobry Bóg ich zesłał i dlatego wrzeszczę. Byli przyjaciółmi, nawet braćmi, dlatego czujmy się ludzi i w życiu się nie traćmy. Wstałem, bo trzeba jakiś szacunek. Też miałem kumpla, uważałem go za brata, lecz jestem pewien, że Bóg mi go nie zabrał, lecz ta szmata szatan. A, kurwa. Weź wyżej.
Wyłączyć?
Nie. Ten zwrot zabrzmiał dziwnie, nie chodziło o to, że nie jest w niebie, bo to by było dziwne. Zabrzmiał dziwnie. Ten zwrot. Na razie mam zamiar się nie poddawać, żyć wśród ludzi żywych, bo za krótki jestem i naprawdę nikomu w życiu nie chcę brudzić. Ludzi brudzić. Kurde, jeszcze do końca nie łapię wszystkiego. Kocham, teraz o tobie. Kocham moją myszkę i będę dla niej żyć, lecz ludzie nawet nie wiecie, jakie złe moce pragną, żebym znikł. Znikł. Przepraszam, plunąłem. Nie, nie, to jest coś mi tam chujowo to wygląda. Dlatego słucham przekazu od polskich raperów i cieszy mnie, że w kraju zostało ich wielu. <laughs> Co tak patrzysz? Wariat. Mój brat od nas odszedł <laughs> i szanował Rycha Peję, ja za nim. I mam nadzieję, że słuchając mnie z aniołami się teraz ze mnie w niebie śmieje. Bracie, śmiej się. Tyle nam zostało. Naprawdę mam wenę grubą, ale muszę kończyć, bo nadchodzi wieczór. Muszę z Iwoną spać, by jutro się z wami połączyć. Nara. Dym.